Ten gatunek gier od dłuższego czasu był skazany na porażkę i całkowite wyginięcie. Okres jego świetności miał dawno za sobą, a jednak wydarzyło się coś bardzo niespodziewanego. Hero Shooter w ciągu paru tygodni podbił rynek i stał się jedną z najchętniej granych gier ostatniego czasu. Jak to się stało, że Marvel Rivals został jedną z najlepszych gier ostatnich paru miesięcy? Postaram opisać to krótko w tym odcinku. Zapraszam do oglądania. Niedawno założyłem konto na Instagramie, gdzie wrzucane są regularnie rolki ze streamów i odcinków. Zachęcam do zostawienia obserwacji. Na ekranie wyświetla się właśnie Q R kod konta, a link do niego znajdziecie również w opisie. Nie przedłużam więcej, zapraszam do oglądania. Zacznijmy najpierw od opisu tego, czym jest Hero Shooter, aby lepiej zrozumieć całą sytuację. Pozwolę sobie zacytować definicję z Wikipedii. Hero Shooter jest podgatunkiem strzelanek, który kładzie nacisk na postacie bohaterów mające charakterystyczne dla nich umiejętności i lub bronie. To znaczy, że w grach tego typu mamy do wyboru wiele predefiniowanych postaci, zwykle związanych z danym typem jednostki. Zazwyczaj jest to ciężkozbrojny żołnierz, tak zwany tank, atakujący szturmowiec, leczący członków drużyny medyk, wsparcie, czyli osoba zapewniająca zaopatrzenie innym i zwiadowca korzystający z broni dalekiego zasięgu. W zależności od gry takich klas może być więcej lub mniej oraz mogą występować pod inną nazwą, ale zwykle oscylują wokół tych samych schematów, które podałem przed chwilą. Każda z takich postaci ma typowe dla siebie broń i umiejętności. Na przykład tank zwykle ma ciężki karabin maszynowy lub miniguna i więcej zdrowia. Medyk, pistolet maszynowy i możliwość osłony przed atakami i tym podobne. Skoro już wiemy, czym jest Hero Shooter, to zastanówmy się, dlaczego pomimo mnóstwa gier z elementami hero shooterów podgatunek ten podupadł. Przede wszystkim na rynku strzelanek jest bardzo duża konkurencja. Na czele od wielu lat mamy głównie military shootery, takie jak serie Call of Duty, Battlefield, Medal of Honor, tactical shootery w postaci C S G O i Rainbow Six Siege i stosunkowo nowy podgatunek, który z miejsca trafił do serca graczy, czyli Battle Royale, takie jak Fortnite, Apex, mający notabene elementy hero shootera, P U B G czy Warzone. Oprócz tego popularnością cieszą się looter shootery, w tym Borderlandsy, Destiny, Payday i do tego mamy różne rail shootery, sci-fi shootery, moby, F P S-y, T P S-y i wiele, wiele więcej. Jak widać, konkurencja jest naprawdę duża i można zastanawiać się, czy hero shootery takie jak Overwatch lub Valorant są lepsze czy gorsze od wcześniej wymienionych tytułów. Kolejnym powodem może być zmiana upodobań graczy. Coraz więcej osób decyduje się na inne typy gier. Ostatnio bardzo popularne stały się gry typu Souls-like i Souls-lite, takie jak Dark Soulsy, Elden Ring, Star Wars Fallen Order i Jedi Survivor, Lies of P czy zaskakująco bardzo pozytywnie przyjęty Black Myth Wukong.
Mm, monkey.
Mieliśmy również wypuszczonych wiele gier R P G, sandboxów, roguelike'ów i hack and slashy, które również cieszą się dużą popularnością, czego dowodem jest chociażby Path of Exile dwa we wczesnym dostępie. Możliwe, że taki transfer graczy mógł być spowodowany zwykłym zmęczeniem materiału i znudzeniem takimi samymi strzelankami. Trzecim i myślę, że najistotniejszym powodem powolnego upadku hero shooterów są bardzo słabe gry od kolosów z branży. Weźmy za przykład Concord wydany przez Sony. To samo Sony, spod szyldu którego wyszło chociażby God of War Ragnarok czy The Last of Us. Mówi się o ogromnej kwocie zainwestowanej w ten tytuł, wynoszącej nawet czterysta milionów dolarów. Ten jednak okazał się być totalną porażką. Graczy nie przekonywały przedpremierowe animatiki, gdzie zostali przedstawieni bohaterowie, ich motywacje czy też preferencje. Gameplay też nie powalał i nie wprowadzał niczego innowacyjnego. Ot kolejna zwykła strzelanka z podziałem na drużyny, gdzie albo trzeba wyeliminować drużynę przeciwną, albo przejąć jakiś cel, co spotykano w mnóstwie innych gier. Do tego dochodzi kwestia modeli postaci, które kolokwialnie mówiąc były brzydkie i wielu osobom nie przypadły do gustu. Zaskakiwała również cena wynosząca aż sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, co na obecne standardy hero shooterów, szczególnie tych w nowych, nieznanych jeszcze uniwersach, jest nie do przyjęcia, co już odrzuciło wielu zainteresowanych. Najwięcej graczy w jednym momencie na platformie Steam wynosił niecałe siedemset osób, co było absolutną porażką Sony. Wydawca, widząc nadchodzący upadek tytułu, zamiast naprawiać grę i skupić się na marketingu, postanowił przedstawić więcej lore bohaterów i wprowadzić elementy woke, dając im chociażby inne zaimki, co dużej części graczy się nie spodobało. Wyniki mówiły same za siebie. Po dwóch tygodniach zamknięto serwery Concorda, co odbiło się głośnym echem na reputacji Sony. Drugim przykładem jest Overwatch dwa od Blizzarda, który został jedną z gorzej ocenianych gier na Steamie. Pierwsza część była do pewnego czasu bardzo dobra gameplayowo i miała swoje oddane grono fanów, ale wraz ze znalezieniem mety i z kolejnymi mijającymi miesiącami aktualizacje Blizzarda pogrążyły grę. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku dotychczas płatną wersję Overwatcha zamieniono na darmową drugą część.
Niestety, ale Overwatch dwa nie spełnił oczekiwań ani nie wypełnił obietnic takich jak kampania jednoosobowa. Optymalizacja leżała, zmiana wielkości z drużyny z sześciu na pięciu bohaterów również nie przypadła graczom do gustu, do tego dodano przepustkę sezonową i bardzo drogie przedmioty kosmetyczne, które gracze utracili wraz ze zmianą z Overwatch jeden na Overwatch dwa, dodano również inne mikrotransakcje. Choć gra ta nie ma złych wyników i ciągle się trzyma, i to nawet nie najgorzej, jednak jej słabe oceny nie zachęcają do podjęcia próby zagrania w tego lub innego hero shootera. Jak to się więc stało, że Marvel Rivals okazał się być takim sukcesem? Nie ma co się oszukiwać, że Marvel jest potężną marką i samo stworzenie gry z postaciami znanymi z komiksów przyciąga fanów z całego świata. W Marvel Rivals mamy pełną gamę bohaterów, których jest aż trzydziestu trzech, wśród nich są ci najbardziej znani i ikoniczni, tacy jak Iron Man, Kapitan Ameryka, Spider-Man, Hulk, Thor, Venom czy Wolverine, co samo w sobie przyciąga graczy. W końcu który z fanów Marvela nie chciałby wystrzelać wrogów jak Rocket, wcielić się w bezwzględnego mściciela Punishera lub w boginię podziemia Helę? Właśnie dzięki temu filmiki na TikToku czy na YouTubie z Marvel Rivals szybko stały się bardzo viralowe, co jeszcze bardziej nagłośniło premierę i zachęciło potencjalnych graczy. Kolejnym aspektem jest cena, a mianowicie gra ta jest dostępna za darmo. Free to play i nie wpływające na rozgrywkę mikrotransakcje dotyczące skórek bohaterów bardzo ucieszyły graczy. Battle Pass zawiera jedynie dodatkowe skórki, a po zakończeniu sezonu dalej można go wypełniać, co również odróżnia Marvel Rivals od konkurencji. Horrendalnie wysokie ceny nowych gier, szczególnie w preorderze, gdzie można zagrać parę dni wcześniej od innych, co jest de facto premierą gry, a nie przedpremierą, bardzo odstrasza kupców. Na przykład taki Assassin's Creed Shadows w edycji Ultimate za prawie pięćset pięćdziesiąt złotych z beznadziejnymi bonusami. Absurd. Samo wypuszczenie gry free to play, która nie jest pay to win, to znaczy nie trzeba dodatkowo płacić za jakieś boosty i loot pomagający w rozgrywce, może być drogą do sukcesu i oby się to nie zmieniło w najbliższym czasie. Również grafika jest niczego sobie. Same animatiki przypominały Spider-Man Across the Multiverse, co zachęcało do zapoznania się z tym tytułem, a w samej grze widać tę komiksową kreskę. Jej oprawę przyrównałbym więc do mieszanki Borderlandsów i Overwatcha, co bardzo fajnie wyszło. Do tego dochodzi przystępny U I i satysfakcjonujący podgląd bohaterów przy ich wyborze z ich unikalnymi animacjami. Jednakże najważniejszą rzeczą, która przełożyła się na niewątpliwy sukces Marvel Rivals, jest gameplay.
Każdy bohater z osobna się od siebie różni i nie ma sytuacji, że dana postać ma takie same umiejętności czy animacje jak inna, co już samo w sobie robi wrażenie. Powiedziałbym też, że twórcy dobrze przeanalizowali porażki innych gier tego gatunku, takie jak Concord i Overwatch, wyciągając z nich najlepsze rozwiązania i podstawy rozgrywki, za co swoją drogą Blizzard chciał oskarżyć NetEase, dewelopera odpowiedzialnego za Marvel Rivals, o plagiat. Balans gry też jest dosyć ciekawy. Ma się poczucie, że każda postać z osobna jest naprawdę mocna, szczególnie gdy dochodzi do specjalnych umiejętności, kiedy w drużynie są postacie z tej samej serii, na przykład ze Strażników Galaktyki, takie jak rzucanie Wolverinem przez Hulka, skoczenie Rocketa na Groota i tym podobne. Co prawda Hela, Iron Man i Scarlet Witch są mocniejsi od innych i zadają większe obrażenia, ale dzięki unikalnym umiejętnościom bohaterów można to zneutralizować i poradzić sobie z trudnymi sytuacjami. Wiadomo, nie jest to gra idealna i do minusów zaliczyłbym jednak optymalizację gry, która nie do końca się sprawdza. Długi czas oczekiwania na dołączenie do gry, długi czas ładowania modeli postaci i momentami dziwne przeskoki cieni czy grafik w moim odczuciu było bardzo nieprzyjemne, ale być może jest to problem <laughs> mojego komputera, co w sumie nie zdziwiłoby mnie. Tak więc na sukces Marvel Rivals wpłynęły dobre decyzje dewelopera odnośnie promocji gry oraz samych rozwiązań wewnątrz niej, takich jak Battle Pass czy gameplay. Na dodatek popularność marki zrobiła swoje i przyciągnęła fanów Marvela, którzy nawet nie musieli być aktywnymi graczami, tylko po prostu chcieli spróbować zagrać jako swoi ulubieni bohaterowie. Ten tytuł pokazuje, że hero shootery jeszcze nie umarły i mogą pokazać coś nowego, coś, czego jeszcze nikt nie zaimplementował w swoim produkcie. Marvel Rivals stało się tym samym na chwilę obecną zdecydowanie najpopularniejszą i najlepszą grą tego podgatunku. Miejmy nadzieję, że zostanie ona dobrze poprowadzona przez deweloperów i nie będą starali się w przyszłości wyciągnąć od graczy pieniędzy za lootboxy, czy niszczyć balans gry przez przymusowy podział drużyny jak Overwatch jeden. Od siebie jeszcze na koniec dodam, że moją ulubioną postacią jest Iron Fist, Hawkeye i Luna. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał się Wam spodobał i że dobrze przybliżyłem temat sukcesu Marvel Rivals. Zachęcam jeszcze do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco i podzielenia się swoją opinią na temat samej gry i odcinka. Dziękuję jeszcze raz. Wszystkiego dobrego. Cześć!